Na początku ja pewne zastrzeżenie. To wszystko, co powiem, nie może iść na konto żadnych instytucji czy wspólnot, których jestem członkiem, oczywiście z wyjątkiem mojej fundacji Wanda Instytutu Myśli Konserwatywnej. Sam za wszystko, co powiem, ponoszę pełną odpowiedzialność. Dodam też tylko, że nic mi nie dolega, jestem zdrowy na ciele i umyśle. Żadnych załamań psychicznych wcześniej nie przechodziłem i teraz też nie odczuwam. Ale do rzeczy. Żyjemy w takich czasach, w czasach totalnego zakłamania i manipulacji. To widać na każdym kroku, a najbardziej chyba w czasie wszelkiego rodzaju wyborów politycznych, czego niedawno byliśmy świadkiem. Tą manipulację wszechogarniającą i wszechogarniające zakłamanie chyba najbardziej odczuwaliśmy w czasach tak zwanej pandemii. Ale i na co dzień widzimy skutki długotrwałej tresury naszego społeczeństwa. Na przykład wielokrotnie widziałem podjeżdżających i zatrzymujących się kierowców przed pasami, przy których stali piesi, mimo że oni mieli światło czerwone, a kierowca miał zielone światło. To już dobra tresura daje znać. Co się dzieje? Komu na tym zależy? Kto tego wszystkiego dokonuje? Dwa lata temu pan profesor Andrzej Zybertowicz wygłosił wykład w Centrum Pieniądza Narodowego Banku Polskiego. Ten wykład miał tytuł Lustra weneckie cyberpanów z Doliny Krzemowej. Wyjaśniał, co rozumie przez właśnie te lustra weneckie, o co tutaj chodzi. On tą przenośnię to zaczerpnął z książki pani profesor Zuboff, profesora psychologii społecznej, która napisała kilka bardzo ciekawych książek, między innymi książki, w której właśnie mówiła o puczu zza luster weneckich.
Pan profesor mówił o tym, co posiadają panowie z Doliny Krzemowej i jak wpływają na nasze życie. Mówił, że mają e, władzę, władzę modyfikowania ludzkich zachowań, naszych zachowań, zmiany naszych zachowań, a także wartości. Mają wiedzę, umiejętności i środki do tego, żeby taką modyfikację dokonywać. No właśnie, poprzez sprzęt elektroniczny, który codziennie używamy, bardzo często, zdobyli olbrzymią bazę danych dotyczącą praktycznie każdego człowieka. Co więcej, dzięki bardzo dobrym naukowcom, którzy na nich pracują, powstały specjalne algorytmy, dzięki którym, mimo że o tym może w sposób jasny i otwarty nie mówimy, ale potrafią określić, co lubimy, czego nie lubimy, jakie są nasze preferencje polityczne, czy nawet seksualne, jak możemy się zachowywać w konkretnych sytuacjach i dzięki także tym algorytmom potrafią nasze zachowania zmieniać. Widziałem kiedyś takie dwa filmy, które mówiły o tym, że poprzez sygnał w telefonie komórkowym ludzie zamieniali się w krwiożercze bestie. <clears throat> Pierwszym z tych filmów był film zatytułowany Kingsman: Tajne Służby. Tam, gdy sygnał był przekazywany przez sieć komórkową, ludzie napadali na najbliższych, tych, którzy są koło nich. Zamieniali się w krwiożercze bestie. A drugi film, już bardziej poważny, taki bardziej gęsty, tak to powiem, to film Komórka. Nawiasem rzecz biorąc, w obydwu występował Samuel L. Jackson. Czy to jest możliwe? Kiedyś czytałem w takim piśmie dla psychologów o tym, że są badania i to zaawansowane, dzięki którym wiadomo, w jaki sposób można poprzez właśnie sygnały elektromagnetyczne i nie tylko wpływać na nasze zachowania w sposób bezpośredni, a więc to już się niejako dzieje. Pan profesor mówił o olbrzymiej dominacji informatycznej, która doprowadziła do tego, że prezydent jednego z największych mocarstw, prezydent Stanów Zjednoczonych, został odcięty od środków przekazu, którymi komunikował się ze społeczeństwem, i to w czasie wyborów, czyli od Twittera i YouTube'a. Tam po prostu zlikwidowano jego konta. Jeżeli tak można robi, zrobić z prezydentem Stanów Zjednoczonych, to cóż z nami? Na pewno wiele, wiele łatwiej. Profesor Zybertowicz mówił o tym, że poprzez sprzęt elektroniczny, poprzez sieć, dzięki algorytmom i olbrzymim bazom danych, zostaliśmy niejako wpędzeni do pokojów przesłuchań. Wszyscy, miliardy ludzi. Z lustrami weneckimi, za którymi to właśnie lustrami siedzą, jak to powiedział panowie z Doliny Krzemowej. Doprowadzili do tego, że przestaliśmy odróżniać dobro od zła, przyjaciela od nieprzyjaciela, tego, co jest, co powinniśmy zrobić, od tego, co, czego robić nie powinniśmy. Nie odróżniają już także fałszu od prawdy. I pan profesor niejako wskazuje na największe firmy informatyczne, które stoją za takimi rzeczami. Ja powiem tak, są dwa takie powiedzenia w filmach kryminalnych czy sensacyjnych amerykańskich, ale nie tylko. Pierwsze mówi o tym, jeżeli chcesz wiedzieć, kto zabił, zobacz, kto najwięcej zyskał na tym morderstwie. Pan profesor niejako poszedł tym śladem, bo te firmy poprzez tą modyfikację potrafią nas dostosować do swoich potrzeb, do potrzeb swoich klientów, żeby być coraz potężniejszymi i coraz więcej móc zarabiać. Ale jest jeszcze drugie, podobne powiedzenie. Mianowicie, jeżeli chcesz zobaczyć, czy ktoś za tym pociągającym spust stał lub nie, idź za pieniędzmi. I ja chcę iść tym drugim tropem. Czy rzeczywiście to są panowie z Doliny Krzemowej, czy może ktoś zupełnie inny? Otóż w pierwszej dekadzie tego wieku zbadano ponad milion powiązań między czterdziestoma trzema tysiącami globalnych korporacji światowych. I okazało się, że osiemdziesiąt procent tego, co konsumujemy na całym świecie, pochodzi od siedmiuset trzydziestu siedmiu korporacji.
A te korporacje są w stu procentach na dobrą sprawę zarządzane przez następne tylko sto czterdzieści siedem globalnych korporacji. Bo to nie jest tak, że te informatyczne korporacje, o których mówił pan profesor, same się zarządzają. Kto zarządza takimi firmami? Ten, kto potrafi zwołać zebranie walne zarządu i ten zarząd zmienić. Zmienić prezesa. Ten rządzi, kto rządzi zarządem. Jeżeli dalej pójdziemy tym tropem, to możemy zobaczyć i to w publikacji, która opisywała badania sieci powiązań między korporacjami międzynarodowymi, zostało pokazane, zostało pokazane pięćdziesiąt najbardziej znaczących, najbardziej dominujących korporacji świata, najpotężniejszych. Z tym, że jeżeli się znowu przyjrzymy, to na przykład Państwo zobaczycie to na diagramie. Szósta korporacja jest w około siedemdziesięciu procentach zarządzana przez trzy podmioty inne, które też występują na liście tych pięćdziesięciu najpoważniejszych, najpotężniejszych firm. Jest to Vanguard Group, BlackRock i one też między sobą są bardzo mocno powiązane. Z drugiej strony Lord James of Blackwood, Blackheath, przepraszam, Lord James of Blackheath w czasie jednego z posiedzeń Izby Lordów powiedział o największym przekręcie w historii Fedu. O co chodzi? Pojawiło się pod nieistniejące złoto, nieistniejące, bo tam było podane siedemset tysięcy ton. Tymczasem do tej pory wydobyto niewiele ponad dwieście dziesięć tysięcy ton. Ale pod to nieistniejące złoto niejako zostało wyprodukowane piętnaście bilionów dolarów. W naszej nomenklaturze, w nomenklaturze anglosaskiej piętnaście trylionów dolarów. No szczególnie w tamtych czasach, to był gdzieś rok około dwa tysiące dziesiątego.
To jest zdrowo ponad dwadzieścia budżetów rocznych średniego kraju europejskiego, jakim jest Polska. Te pieniądze przeszły przez F E D, potem trafiły do angielskiego Citi, do banku H S B C, czyli H S B C po polsku mówiąc, a potem gdzieś się rozpłynęły. Jeżeli są tacy ludzie, którzy potrafią tak olbrzymie pieniądze wziąć tak naprawdę z niczego, bo takiego złota na świecie nie wydobyto jeszcze. To znaczy, że mogą praktycznie rzecz biorąc przekupić nie tylko każdego człowieka, ale wszystkie rządy na świecie. A jeżeli nie przekupić, to zrobić pucz, powstanie, cokolwiek innego, czy po prostu zgładzić kogoś, kto się nie dał przekupić. Zatem kto rządzi światem? Czy panowie z Doliny Krzemowej, czy zupełnie ktoś inny? Przecież twórca Microsoftu nie dostałby jako student takiego wsparcia finansowego i pewnie największa firma informatyczna tamtych czasów, I B M, nie zamówiłaby u niego systemu operacyjnego, gdyby nie istniał jego tata. Dobrze w pewnych kręgach, mówiąc kolokwialnie, ustawiony. Kto rządzi światem? Czy panowie z Doliny Krzemowej? Czy jednak zarządzający olbrzymimi funduszami? Historia tak się dziwnie składa. Zobaczmy na dolara. Od tysiąc dziewięćset trzeciego roku do dzisiaj stracił ponad dziewięćdziesiąt siedem procent. Czyli praktycznie już go nie ma w stosunku do dolara, który był na początku zeszłego wieku. Wszystko się zaczęło po pierwsze od powołania Fedu, a potem od odejścia od parytetu złota. W tej chwili można dopisywać dowolną ilość zer na konto albo je kasować. Kto rządzi światem? Ciąg dalszy nastąpi.